Witam wszystkich ponownie na moim kanale. W dniu dzisiejszym zrobimy konserwę. Konserwę wojskową o nazwie, mówiono na nią małpa lub małpka. Skąd się wzięła ta nazwa? Nie mam pojęcia. Natomiast była to konserwa bardzo lubiana przez wojsko. Było to ciemne mięso, było to mięso wołowe. Natomiast nie mam pewności, czy była dodawana wieprzowina. Ja dodam. Także co? Mam tutaj wołowe, bez znaczenia jakie, ja mam udziec akurat. Do tego mam podgardle i jedną dużą tylną golonkę. Tego wołowego jest 2 kilo, kilogram jest podgardla, no i wagowo ile tu wyszło za... No sporo, kilo 400, słuchajcie. No, kilo 400 taka golonka. Ale z tej golonki i tak nam dużo odejdzie, dlatego że będzie nam potrzebna skóra i kość. To musimy wygotować. Gdzieś tam na kanale YouTube mi się przewinęło, ktoś robił taką małpkę z mięsa wieprzowego. No ale my z mięsa wieprzowego nie będziemy robić, nie będzie to mielonka, czy też jakaś tuszonka, czy konserwa wieprzowa, ma być to małpka. I taką małpkę dzisiaj zrobimy. Ja już robiłem taką małpkę, robiłem wołowe z boczkiem, a dzisiaj zrobimy wołowe z podgardlem i z golonką, czyli będzie taki wypas. Mam puszkarkę, mam puszki, ale mam puszki takie małe, nie mam dużych. Myślę, że gdybym miał te duże puszki, pewnie zrobiłbym w puszkach. Natomiast też dużo osób się mnie pyta, czy daną konserwę można robić w słoikach. Tak, kochani, oczywiście, to co w puszkach, to i w słoikach i na odwrót. Także co, zaczniemy, rozpakujemy sobie mięsa. Mięsa tradycyjnie zawsze muszę przepłukać koniecznie. No zobaczymy, jak ten... No, ale pachnące mięso. Uwielbiam taką wołowinę. Przepiękny kawałek udźca. Super. Dobra, tu mamy podgardle.
Świeże. Super. Kawał dużej tylnej golony. Dobra, idę z tym pod kran. W pierwszej kolejności wytnę sobie skórę z golonki. Skórę mamy wyciętą. Teraz wytniemy kość. Mamy wykrojoną kość. Teraz tą kość i skórę wstawimy na kuchnię i będziemy gotować. Możemy gotować z dodatkiem liścia laurowego, ziela angielskiego, szczyptą soli, tak aby nabrało też tego smaku i zapachu. Mamy garnek, niedużą ilość wody, 2 liście laurowe, 4 kulki ziela angielskiego. Można dać jeszcze 4-5 kulek pieprzu, trochę soli. Dajemy kość z golonki i skórę. A co z resztą? Oczywiście zacznę sobie od golonki, skoro już jest rozkrojona. Kroimy, kochani, wszystko nożem, bez znaczenia jak. Taka konserwa małpka jest konserwą niemieloną. Tam są duże kawałki mięsa i też my tak to zrobimy. Nic tu nie mielimy przez maszynkę. Wszystko musi być krojone nożem. Z podgardlem robimy dokładnie to samo. Podgardle też kroimy. Gdybyśmy nie chcieli w puszce mieć dużych, grubych kawałków tłustego, to to podgardle nożem możemy pokroić w mniejsze kawałki. Nie musimy kroić tak samo duże kawałki jak wołowinę czy też golonkę. Więc ja sobie też to tak zrobię, że to co tłuste pokroję nieco drobniej. Powiem Wam, że w takiej konserwie ten tłuszczyk to koniecznie musi być. A zobaczycie ten efekt końcowy. Zabrałem się już za wołowinę. Wołowinę będę kroił. Wcześniej już wspomniałem, że będę musiał sobie przyszykować drugi garnek. Po co ten garnek? No po to, żeby to podgardle było osobno.
Za chwilę też Wam powiem po co i dlaczego. Teraz tą wołowinę pokroję w takie kawałki, jakie bądź, większe, mniejsze i dorzucę tutaj do tej golonki. Wywar jeszcze chwilę i będę miał gotowy. W sumie teraz na gaz mogę postawić podgardle. A po co? Troszeczkę je stopimy. I to chyba zrobię, bo już nie mam nic tłustego, nic tu nie będę dorzucał, więc idę z tym podgardlem na gaz i mieszając troszeczkę stopimy. Takie podsmażone podgardle da nam niesamowitego smaku w tej konserwie. A zobaczcie moje poprzednie słoikówki z mojego kanału, ponieważ też już takie robiłem słoikówki wieprzowe. Po prostu to, co wychodzi, rewelacja. Wołowinę mam już pokrojoną, wymieszaną z golonką. Tu mam skórki. Odcedziłem sobie wywar. Wywar niech przestygnie, a skórki kroję w mniejsze kawałki. Jak je pokroję, mogę śmiało dorzucić tutaj do tej miski, do tej wołowiny. Skórki mięciutkie. To nie musi być jakoś pięknie, po prostu chodzi o to, aby je rozdrobnić. Wystarczy. Teraz przerzucimy i mięso będziemy przyprawiać. Nie wiem, czy słyszycie, jak podgardle strzela. Ono przywiera do dna garnka, ale o to chodzi, bo to, co przywarło, to właśnie ma smak. I to jest potrzebne do naszej konserwy. Właśnie ten smak. W sumie to pokażę Wam. No zobaczcie, jak to podgardle wygląda. Gdzieniegdzie przerumienione. Wytopił się też i tłuszczyk. Pokażę Wam, jak fajnie przywarło do dna. O!
Tu widać. I to nabiera właśnie tego smaku, który nam jest potrzebny w konserwie. No i mamy to podgardle wytopione, podrumienione i właśnie o to chodzi. No i teraz czas zacząć przyprawiać. Co my tu mamy? Tu jest łyżka pieprzu czarnego grys i czosnek suszony w takich płatkach. Ja go rozdrobniłem, roztarłem w moździerzu. Ile tego jest na tą wagę całości mięsa? Łyżka czosnku i łyżka pieprzu czarnego grys. Teraz sobie to wsypiemy, ale to nie wszystko. Do tego idzie cebula. Cebula suszona w płatkach. Ile tej cebuli? Też idzie łyżka. Do tego idzie majeranek. Ile tego majeranku? Też łyżka. I soli, sól zwykła. Jeżeli chcecie sól odważyć, to dajcie 18 gram na kilogram. Ja z racji doświadczenia wiem, ile tej soli sypać i to mi wystarczy. Teraz to sobie wymieszamy, wstawiamy do lodówki na 24 godziny. Przez ten czas przestygnie nam wywar i podgardle. A jutro spotykamy się ponownie. Witam, witam. Kolejny dzień. Wyciągnąłem właśnie mięso z lodówki. Jeszcze troszkę przemieszałem, powiem Wam zapach. A jak pięknie czosnkowo pachnie i ta cebula jest przyprawiona, uważam perfekcyjnie, tu nic więcej nie musimy dodawać. Teraz co? Bo mamy tutaj galaretkę, czyli ten wywar. Delikatnie podgrzejemy, rozpuścimy to, wlejemy do tego mięsa. Więc ja sobie tutaj podłączę grzanie Niech się zagrzeje. Gdy wlejemy ten wywar tutaj do całości, dobrze to wyrobimy. Jak już mięso wciągnie nam delikatnie ten wywar, będziemy dodawać podtopioną, podsmażone podgardle. Miałem powiedzieć słoninę, podgardle. Zobaczcie, jak to wygląda podgardle pięknie. Ono się przybrązowiło, lekko chyciło dna, ale o to, kochani, chodzi. I tak pachnące cudownie podgardle nada temu niesamowitego smaku. Jeżeli chodzi o słoiki, słoiki mam już wyparzone, przygotowane, one mi tam obsychają, tu już są przygotowane przykrywki. Dobra, wywar mamy rozpuszczony. Jest go niedużo, więc nie wiem, może i podzielę faktycznie na pół. Wyrobię, zobaczę, jak to się będzie zachowywać. Ile mi to mięso wciągnie tego wywaru. Jak będzie mało, to doleję. Ale pachnie. O, coś wspaniałego. Teraz przerzucamy sobie podgardle. O, powiem Wam, że chyba będę musiał to delikatnie podgrzać, bo ciężko odkleić od dna. Słuchajcie, teraz możemy to przerzucić do... Muszę się tu wspomóc czymś drewnianym. Przerzucamy całe to podgardle. Jak ono pachnie. Wiecie, jak pachną skwarki? No, to też tak pachnie. Jakiego to doda smaku? Żałuję, że wtedy, kiedy robiłem z boczkiem, że tak nie zrobiłem. Choć było bardzo dobre. Ale myślę, że to będzie jeszcze lepsze. Teraz to sobie wszystko wymieszamy. O, no jakie cudo w zapachu. Coś pięknego. Dobra. Teraz bierzemy słoiki i kładziemy w słoiki. Pierwszy słoik.
I układamy szczelnie. Zawsze sobie tam gdzieś troszeczkę łyżką pougniatamy, żeby tego powietrza było w tym słoiku jak najmniej, żeby nam się nie porobiły wolne przestrzenie. No i pamiętajcie, że to samo możecie robić w puszkach. Ale nie każdy puszkarkę ma, nie każdy puszki ma, więc śmiało można robić w słoiki. Ojeju, ja się będę tym zajadał. Ale zrobię dla Was też i przepis z samej wołowiny. Natomiast wydaje mi się, że z dodatkiem wieprzowiny jest lepsze. Wołowina ogólnie jest dość droga, nie? To chyba wszyscy wiecie. Za kilogram udca trzeba zapłacić chyba około 50 zł za kilogram. Natomiast powiem Wam, że wczoraj byłem w M1 niedaleko mnie i była łopatka. Nie łopatka, karkówka. Karkówka po 38 zł za kilogram. Także czasami można trafić na fajną promocję, kupić taniej, zrobić sobie takie właśnie zapasy. Takie podgardle możecie też zmielić na maszynce, ale to nie będzie to. To musi iść do gara, to musi przywrzeć, to musi nabrać smaku, zapachu. No i jednak mam 6 słoików, 6 pełnych i większa połowa takiego mniejszego. Ja uwielbiam te słoiki. Te słoiki są do nabycia w sklepie Jelux Polska poprzez sklep internetowy. Z kodem rabatowym Darek10 będziecie mieli taniej. Przez co, dlaczego ja lubię te słoiki? Dlatego, że jak wbijecie widelec, to wyciągacie w całości cały taki kawałek ze słoika, ponieważ słoik nie ma przewężenia, także polecam. Co teraz robimy? Oczywiście potrzebne nam ręczniki papierowe i dokładnie oczyszczam, odtłuszczam. Odtłuścić to się nie da, ale chociaż oczyścić gwint.
Ponieważ będziemy zakręcać słoiki, będziemy pasteryzować, nie chcemy też, aby nam te przykrywki ślizgały się po gwincie. Słoiki mam przygotowane do zakręcenia, gwint obtarty, wytarty, oczyszczony. Teraz zakręcimy każdy jeden słoik w miarę mocno. I będziemy pasteryzować. Także co? Spotykamy się, jak już słoiki będą gotowe. Otworzę taki słoik, zobaczycie, jak wygląda. Też wypowiem się na ten temat, jak mi to smakuje, czy smakuje lepiej niż robiłem kiedyś z boczkiem. O, kiepska przykrywka. Obkręca się. Trzeba na to zwrócić uwagę. Także zaraz przykrywkę wymienimy. Ta idzie do kosza. O, kolejna do wyrzucenia. Także co? Zakręcę te dwa słoiki, wkładam słoiki do gara, pasteryzuję i spotykamy się za moje 3 dni, a za waszą chwilę. Witam, witam wszystkich po pasteryzacji. Pasteryzowałem przez 3 dni. Gotowałem słoiki po godzinie czasu. Jakoś tak wyszło, że sobie zapominałem i gotowało się po godzinie czasu. W odstępach pomiędzy jednym a drugim gotowaniem 24 godziny. Także dobrze były wystudzone, mamy chłodne dni. Po 24 dniach z powrotem do gara i kolejne godzinka pasteryzacji. I tak było przez 3 dni. Otworzę ten mały słoiczek, ten niepełny, bo w każdym mamy ten sam smak. Wygląda to tak, jak widać. Na szybko przykleiłem jakąś tam kartkę z napisem <laughs> Małpka wojskowa, żeby było wiadomo, co mam. Mięso ciemne, jak widać, gdzieniegdzie jest tam delikatny prześwit od gardla. Widać je. Także otwieramy. O.
Spróbujemy to wyciągnąć. Mamy akurat taki słoiczek, że możemy albo nie będę wyciągał. Słuchajcie, bo chcę Wam pokazać to, że takie mięso możemy również nie tylko kroić w plasterki, ale ono jest takie, że możemy je normalnie rozsmarować. Jest takie mięciutkie. Oczywiście robimy pierwszy kęs. To jest to. Ale to pod gardle pachnie. Nie chcę chleba. Trafiłem smakowo. Jeszcze lepsze. Jeszcze lepsze z tym podgardlem niż z boczkiem. Idealne. Mimo wszystko wysypię. Wysypię, pokażę Wam, że jest galaretka. O, wyszło całe pięknie. Do tego są właśnie stworzone te słoiczki, gdzie można nabyć w sklepie Jelux przez sklep internetowy z kodem rabatowym Darek10, ale oczywiście takie słoiczki można kupić bezpośrednio w placówce, ponieważ mają swój sklep, więc zapraszam, oglądajcie, co mają, a mają naprawdę bardzo duży wybór. Trochę to rozdrobnię, zobaczycie, jak to wygląda. Idę po kamerę. No zobaczcie, coś wspaniałego. Jest i tłuszczyk, kawałki podgardla i to mięso. Wołowe, rozpadające się. Tak jest wygotowane. A smak? Rewelacja. Ja muszę przysiąść do tego, bo jest niesamowite w smaku. Nóż mi niepotrzebny, słuchajcie, do tego widelec. Galaretki. Mimo to, że tego wywaru nie wlewałem dużo, ale tej galaretki jest dużo.
Coś wspaniałego. Normalnie przeniosłem się w czasie. Ten mikrofon jest bardzo czuły. Pewnie będzie bardzo słychać, jak jem. Przepraszam. W ostatnim czasie, w ostatnich 4 miesiącach robiłem bardzo dużo słoikówek. Każda z nich wyszła mi po prostu rewelacyjna. Petarda. Mistrzostwo świata. Nie wiem, jak to ująć w słowach. Nie potrafię, brak mi słów. Ale pozaglądajcie. Macie tam słoikówki z czego tylko chcecie. I z karkówką, i z łopatką, i z boczkiem, i skrzydełka w galarecie, i wątróbkę w galarecie, żołądki. No jest tego naprawdę dużo. Z wołowiną. Chyba na kanale jest pierwszy raz i powiem Wam, że zacznę robić więcej takich słoikówek właśnie z dodatkiem wołowiny, bo jest naprawdę smacznie. Ależ to dobre. Kochani, zróbcie koniecznie. Chcę znać Waszą opinię. Wiecie, ile tego mięsa było, ile tych przypraw dodawałem. Tam było po łyżce. Przepis bardzo prosty, szybki. Możecie to robić w słoikach, możecie to robić w puszkach. No i macie fajne zapasy. Przede wszystkim smaczne. No i oczywiście zapraszam Was wszystkich do... Nie no, muszę jeszcze. Oglądania moich przepisów na kanale. Każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Są wędliny wędzone, parzone. Są przepisy nawet dla tych, którzy nie mają sprzętu, dla tych, którzy nie mają wędzarni. Można pokroić nożem i też można zrobić przepyszną kiełbasę. Ja to zjem. Coś wspaniałego. Dzięki, że byliście ze mną i kochani, do następnego. Cześć.